Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z czwartku 29 maja. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek ważna informacja dla całego rynku finansowego. Liderzy Banku PKO, Santander Bank Polska, Banku Millennium oraz Boston Consulting Group przewidują, że w ciągu najbliższych 2-3 lat kluczowym wyzwaniem będzie funkcjonowanie przy niższych stopach procentowych. Spadek marży odsetkowej zmusi banki do zwiększania przychodów prowizyjnych i dalszego cięcia kosztów, choć współczynnik kosztów do dochodów już dziś wynosi zaledwie od 30 do 40%.
W tekście Łukasza Wilkowicza Dobry moment polskiego rynku czytamy też, że szansą na wzrost mogą być kredyty hipoteczne, usługi oszczędnościowo-inwestycyjne i finansowanie inwestycji przedsiębiorstw, zwłaszcza gdy napłyną środki z Krajowego Planu Odbudowy. Jednocześnie największym zagrożeniem pozostaje niepewność regulacyjna, od wakacji kredytowych po pozwy frankowe, która przy niewydolnych sądach podnosi koszty ryzyka i może ograniczać akcję kredytową. Teraz istotny sygnał z Luksemburga, który może zdefiniować granice wykorzystania sztucznej inteligencji w Europie. Węgierski sąd skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej pierwsze pytania prejudycjalne o to, czy streszczenia artykułów tworzone przez duże modele językowe naruszają prawa wydawców. Sprawa dotyczy Gemini, wcześniej Bard, i pytania brzmią m.in.: czy takie streszczenie to publiczne udostępnienie treści i czy sam trening modelu jest zwielokrotnianiem wymagającym licencji.
Elżbieta Rutkowska w artykule TSUE rozstrzygnie, co wolno AI podkreśla, że orzeczenie może wyznaczyć zasady web scrapingu, podziału przychodów między big techy a wydawców oraz określić, czy wyjątek Text and Data Mining chroni komercyjne modele. To przełom nie tylko dla firm technologicznych, lecz także dla całego rynku informacji w Unii Europejskiej. Na koniec, kluczowa kwestia dla szpitali powiatowych i finansów samorządowych. Deficyt personelu medycznego wywołał spiralę płacową. Niektórzy lekarze fakturują nawet od 100 do 300 tysięcy złotych miesięcznie, a placówki przeznaczają do 90% przychodów na wynagrodzenia.
W tekście Patrycji Otto sufit wynagrodzeń uzdrowi służbę zdrowia samorządy i część środowiska postulują ustawowy limit górnych stawek finansowanych z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Ma to ustabilizować budżety szpitali i zmniejszyć dysproporcje płacowe, choć przeciwnicy ostrzegają, że ograniczy to liczbę procedur i przychody. Ministerstwo Zdrowia już rozpoczęło konsultacje, a pierwsze spotkanie zaplanowano na 10 czerwca. To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.